Cześć, dzień dobry wszystkim. Wiecie co, zrobiłam na innej platformie, zrobiłam taki mały eksperyment odnośnie live'a ze mną. Myśląc o monetyzowaniu. Z tym, że tam trzeba się produkować przez minimum 25 minut. Nie jest to problemem, ale czasami po prostu już mówimy cokolwiek tak, żeby zapełnić te 25 minut. Dlatego definitywnie shorty tutaj, trwające do 3 minut, mogą być lepszym rozwiązaniem. I a propos mojego eksperymentu zrobionego tam, bo jest to dosyć ciekawa rzecz. Zaczęło się odpowiedziami na tak. Większość osób chciała live'a ze mną. I się teraz zastanawiam. Później natomiast przesunęło się to na nie. I teraz sobie myślę, w sumie ludzie mnie nie znają. Albo ci, którzy znają, są bardzo uprzedzeni. A poprzez obraz sprzedawany gdzieś tam. I okej, czemu nie mieć kogoś, kogo się nie lubi? I z jednej strony, czemu nie uciszyć, wdeptać tą osobę w ziemię? Czyli co? Po co live? Nawet nie wiedząc, o czym ma być live, mówią po prostu nie. Nie, bo nie. I tak sobie myślę, że ludzie bardzo często uciszają innych, bo a. Boją się, a b. Są jeszcze jakieś powody? Oczywiście, że tak, mnóstwo powodów. Ja natomiast wiem, że byłam, tak, ale niestety w internecie to zostaje obiektem hejtu. I myślę, że to jest tak głęboki temat i można naprawdę tutaj się wypowiadać w nieskończoność. Ja myślę, że te shorty użyję do tego i podzielę się z Wami moimi opiniami. Zapraszam.